W wieczór poprzedzający wypiek naszego tartine bread musimy przygotować zaczyn, który będzie dojrzewał w chłodzie. U mnie to było jakieś 15 stopni, bo mniej więcej po jakichś 10-12 godzinach wiedziałam, że będę dopiero piekła ten chleb, czy nawet 14 godzinach. Jeżeli miałby dojrzewać krócej, musi być wyższa temperatura. To wszystko zależy od warunków wkoło panujących, a także od wody, w której będziemy rozwijać nasz zaczyn. No więc potrzebujemy na dwa bochenki tartine, potrzebujemy 50 gram startera, czyli naszego zakwasu, u mnie pszenny, 50 gram mąki pszennej pełnoziarnistej. U mnie była to świeżo zmielona w młynku Moxmill, uwielbiam go. 50 gram mąki chlebowej pszennej i 100 gram wody. Zalewamy, mieszamy, przykrywamy, aby nam nie wyschło i zostawiamy to. Jeszcze jedna kwestia, bardzo ważna jest, żebyście wiedzieli, jaką moc ma wasz zakwas. W oryginalnym przepisie jest 50 gram zakwasu, no więc jakieś 25 gram zakwasu na jeden bochen, tak, bo przepis mówi o dwóch. Mój zakwas nie podniesie bochenka na 20-25 gramach swojej wagi w życiu. Ja dałam tutaj w przepisie akurat 40 na jeden bochenek, czyli 80 na 2.
Następnego dnia w osobnym naczyniu sprawdzamy, czy nasz zaczyn jest już gotowy do ciasta chlebowego. A robimy to w następujący sposób. Wlewamy wodę, bierzemy kawałek naszego zaczynu, wrzucamy i patrzymy, czy się unosi. Jeżeli się unosi, jest idealnie dojrzały i możemy przystąpić do robienia chleba. Będzie nam potrzebne. Pamiętajmy, że cały czas przygotowujemy na dwa bochenki. Będzie nam potrzebne 200 gram naszego zaczynu, 900 gram mąki pszennej, 100 gram mąki pełnoziarnistej pszennej lub żytniej, u mnie świeżo zmielona. I w oryginalnym przepisie u Chada Robertsona jest 700 gram wody plus późniejsze 50 gram wody wraz z 20 gramami soli wtłoczonej po 45 minutach odpoczynku ciasta. Po wymieszaniu zaczynu i naszego ciasta chlebowego, mąki, wody. Ja dałam 600 gram wody. Wiem, na jakiej mące pracuję, wiem, jak ona wchłania wodę, jak się tworzy gluten, no więc 600 gram jest dla mnie idealne. I do dzieła.
Proszę pamiętać, jak mieszamy mąkę, to musimy obserwować, zanim wyczujemy mąki, na jakich pracujemy, żeby nie wytworzył się podczas mieszania już bardzo mocno gluten i żebyśmy go nie przerwali, nie rozerwali, bo możemy mieć wtedy problem ze zrobieniem chleba. Będziemy szukać przyczyny, a przyczyną będzie po prostu zbyt mocne wymieszanie składników, czyli wody i mąki.
Wystarczy tutaj zmieszać od 3 do 4 minut, żeby z kolei nie za mocno mieszać mąkę pszenną z wodą, bo może dojść do sytuacji, że wytrącimy z powrotem wodę. Zacznie nam ciasto błyszczeć i wtedy możemy je wyrzucić. Po 45 minutach przekładam z miski, w której mieszałam ciasto, do miski, w której będzie mi lepiej i łatwiej i swobodniej składać ciasto. W oryginalnym przepisie jest, aby dodać 50 gram wody. Ja dodałam 30, ponieważ widziałam, jaką mam konsystencję ciasta i uznałam, że 30 gram będzie idealna. I 20 gram soli. I po prostu czujemy, też mieszamy jakieś 2-3 minuty ciasto składamy i po prostu czujemy, jak nam się pod palcami w dłoni zmienia struktura ciasta.
What the fuck?
To jest niesamowite.
Następnie będziemy wtłaczać sól razem z wodą. Woda pomaga nam, aby się sól lepiej rozpuściła i wnikła w nasze ciasto chlebowe. Zostawiamy nasze ciasto na 30 minut. Przykrywamy i za chwilę, i po 30 minutach do niego wracamy. Po 30 minutach składamy nasze ciasto. Już ma inną konsystencję. Czujemy to i widzimy to. Po wymieszaniu nie wyciągamy zbyt mocno, bo jeszcze nie jest siatka glutenowa tak rozbudowana, żebyśmy mogli wachlować. Zostawiamy na kolejne pół godziny, przykrywamy.
Zapomniałam.
Przecież tutaj ją dałam, jak zbierałam z Ameryką, a musiałam tutaj być na dole. <laughs> Dopiero teraz się moja Madziucha mi przypomniała. Madziucha szła koło moich drzwi i mi przypomniała, że na dole jest.
Ale masz fazę, wiesz? Pierwszą część naszego przyszłego bochenka wrzucamy do koszyka i jeszcze w koszyku, jeżeli mamy możliwość, napinamy, naciągamy ciasto, sklejamy ze sobą.
Tata, odegram lecę, bo chcę mi kółeczka.
Nasze dwa bochenki są już rozdzielone, złożone, także jeden idzie garować, dojrzewać do lodówki. Będę go piekła następnego dnia, a drugi będzie pieczony dzisiaj, więc będzie dojrzewał w temperaturze pokojowej. Jakieś 23-24 stopnie mam w kuchni. Podglądam mój bochenek, wyrósł pięknie. Ostatnie 2 godziny wyrastał nawet w chłodniejszym miejscu, w jakichś 15 stopniach, ponieważ nie miałam czasu, by go szybciej piec. No więc spowolniłam fermentację, żeby z koszyka nie wyskoczył. W 99% piekę bochenki w garach żeliwnych. 20 minut szybciej zawsze gar rozgrzewam, aby był gorący, tak jak widać na nagraniu, z papierem do pieczenia.
Tak jak widać, ciasto bardzo ładnie wyrosło, dojrzało. Jest tak delikatne, że ledwo je nacinam, ale musimy to zrobić, żeby po prostu chleb sam nie pękł w najsłabszym, newralgicznym dla niego miejscu. No więc tak jak możemy, to nacinamy. Proszę to zrobić. Na pewno konsystencja tego ciasta nie jest do wycinania żadnych wzorków. Widzimy to. To nie ten przepis. Przykrywamy nasz bochen, wkładamy do piekarnika. U mnie maksymalnie 230 stopni na 25 minut. Po 25 minutach zdejmujemy przykrywkę. Widzimy, że nasz chleb pięknie odparował, jest blady. I teraz kolejne 25 minut odkryty będzie się piekł. Proszę pilnować i patrzeć, znacie swoje piekarniki, jak to u Was wygląda. U mnie nieraz nawet muszę skrócić czas pieczenia o 5 minut, o 7. Nie zawsze wypiekam drugie 25 minut, tak jak widać. Nasz bochen jest wypieczony, tak jak widać, wyciągamy go z gara. Proszę uważać, bo gar jest naprawdę mocno gorący. Wyciągamy go na kratkę, żeby od spodu było powietrze, żeby mógł odparowywać. Około 3 godzin przykrywamy go z zewnątrz ściereczką kuchenną, jakąś inną lnianą, taką, którą będziemy uważać za najlepszą. My wytrzymujemy przeważnie godzinę, półtorej i jeszcze ciepły lubimy jeść z masłem w 99%. Taki jest dla nas najsmaczniejszy. Tartine bread jest gotowy. Jak może być jeszcze lepiej, to niech będzie. Lajkujcie. Mam nadzieję, że filmik się podobał.